Dołączy do lobby, bo mnie nie dołączyło.
Michała nie dodało.
Co za debil.
Ała, mój palec.
Jak dostanę na minus przez ciebie, to Michał, nienawidzę cię, nie? Jak dostanę przez ciebie minus tryliardy, to się...
<laughs>
Bo chłop sobie postanowił, że sobie da Angota w ostatniej chwili. Masz szczęście, skurwysynu.
Ej, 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 ej.
Ej, zaproście Dawida, ej, zaproście Dawida. Czy nie go?
Ej, widzę, ej, Patryk mi teraz, Patryk mi
Nie, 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 bo będzie o skrzyneczka, nie.
Ej, <laughs> zaproś Dawida, i zaproś Dawida, pośmiejemy
pisze, że...
Nie.
się.
A z czego się pośmiejemy?
Zaproś Dawida.
A po co? A po co?
Zaproś Dawida.
Nie.
Zaproś Dawida.
Nie, z kim on będzie?
Zaproś Dawida.
Z kim on niby będzie?
No, z tym, z Szymonem.
Nie wiem.
Szymon, o skrzyneczka.
Nie, z Michałem, z Michałem.
<laughs>
Z Michałem, bo jak grałem z Marcelkiem i z Patrykiem, to z Michałem niech będzie, bo jak ja grałem z Marcelkiem i z Patrykiem, to ja byłem z Dawidem już, więc jeszcze Michał <laughs> musi być.
Niech on sam wybierze, niech on sam wybierze, tylko daj mi go zaprosić.
Dobra, to zaproście go.
Zaprosiłem go.
O, skrzyneczka! I to dosłownie na tej mapie, to dosłownie na tej mapie.
No.
<laughs> O, skrzyneczka!
O, skrzyneczka.
O, skrzyneczka, daj to.
O, apteczka.
Zaproście go!
O, skrzyneczka, daj to uza.
A, skrzyneczka.
Ej, pójdziesz ze mną poszukać o skrzyneczek?
Dawid, skrzynka plus Dawid, I love you.
No pewnie.
I Patryk, skrzynka plus Dawid, I love you. Patryk, skrzynka plus Dawid, I love you.
Nie przyjął. Nie przyjął.
No nie przyjmuję.
Nie przyjmuje, niestety.
Nie przyjmuję, nie przyjmuję.
Ej, Dawid, ej, Patryk, Patryk!
Ej, dawać 2 na 1, dawać 2 na 1.
Okej.
Rozwalę was bambiki.
Tylko kto będzie sam?
Ja.
Samo wybierze.
Zobaczy. Ale nie, to będzie ten, to będzie...
To będzie samo wybierało, no.
No.
Tylko, no, 2 na 1 muszę znaleźć.
Uno, dos. Ej, Dawid mnie zaprasza.
No zaproś go.
Dobra, nie, w dupę go, w dupę go, w dupę go, w dupę go.
I co ty...
Albo teraz go gdzieś. Albo teraz go gdzieś i 2 na 1.
No. Lepiej tyle głupotków się...
Ja będę sam. Dobra, znając życie, ja w pierwszej rundzie będę sam, bo jestem z Skibidi Sigmą.
<laughs>
A co wy gadacie o tej cały czas skrzyneczce?
Ciebie nie było niestety.
Typowy Dawid, ja z nim gram duo. 2 na 2, ja sam się biję, a on... O, skrzyneczka!
Ej, powiedz, Patryk, powiedz.
No to tak, zaczęło się od tego. O, skrzyneczka. On znalazł skrzynkę, ja z Marcelem jestem w duo, a Szymon sam się bije z nami, a on szuka se kolejnych skrzyneczek i ma nas gdzieś.
No. No. <laughs>
I to na tamtej mapie co było.
I takie... O, skrzyneczka, czekaj, ja idę siku.
Ej, dobra, bo Michał się z tego zeształ, nie?
O, skrzyneczka. Typowy Dawid.
Ej, stary, powiedz to jeszcze raz, bo to było fajne.
O, skrzyneczka!
Więc tak, zaczęło się od o skrzyneczka. I on se po prostu szukał skrzyneczki, nie? A ja z Marcelkiem jestem w duo, a Szymon sam się z nami bije, ale no.
<laughs> No.
Dawid jest z Szymonem był wtedy.
Mityk Sentinel, mityk, mityk.
Mhm. I takie, ja mówię takie, o, skrzyneczka.
Wtedy to zaczęło się na o skrzyneczka i się skończyło na o skrzyneczka.
O, jestem sam, nie jestem z Patrykiem na Michała, o tak, o tak. Najlepsze jest to, że mamy cały mityczny lód, nie? Ale to jest mało maców, weź.
No znowu pompa mi nie pompuje.
No co?
Teraz mi spompowała.
Czemu tu jest tak mało maców?
Nie wiem. No.
Ja nie spamcie mnie.
Ale mi się spanie.
Jest fall damage, jak coś.
Mhm. Ja mam aim jak Kazama.
Ja też mam.
O, widzę. Ja też mam, ja nic nie trafiam.
Też dosłownie ja.
Nic.
Mój, mój, mój.
Czemu każdy ma iMac Kazama?
Nie no.
Mój.
Nie no, ja mam iMac Kazama z tej pompy.
On będzie mój. Mój.
No nie!
Ja kupiłam iMac Kazama z tej pompy.
Mhm. Ja też, stary. Nie tylko ty.
O, Patryk! Patrysa! Patrysa 110! Patrysa 100! No traf go!
Ja pierdo.
Tym Michałem!
Traf go z tym Michałem!
Uleczył się.
No ja.
Ile ty masz tych rybek?
<laughs>
30.
Ile ty...
Ile ty masz tych rybek?
30 milionów.
No ile ty masz tych rybek?
Nice!
Plus klacz.
Klacz!
Klacz. Ej, czemu? Ej, dobra, bo Patryk wygrał, to Patryk jest znowu sam, nie?
179 Patryk.
Nie wygram tego, nie. Nie wygram, no.
O, skrzyneczka!
Ale wygrałem raz.
O, skrzyneczka!
Co jest?
Co tu się odjebało?
I co? Co się stało?
O!
Co?
Skrzyneczka!
Ej, co tu się stało?
Ej, what the fuck?
O, skrzyneczka!
Ej, i co?
O, ja mam wszystko mityczne.
I co Dawid powiedział o skrzyneczka?
No.
Ja.
Chodź tu, Szymon, no.
Nie, dobra, czuję się, jakbym opowiadał Michałowi historię, nie z książki.
Nie no, stary, to jest takie fajne do powiedzenia.
No debilu, zabuduj to!
No kurde, jest właśnie na pikaksa, zabij go.
No one hit na pickaxa, nie ma, ma.
Jakiego ci pika zrobiłem przypadkowego? Nie, no jestem solo. Ja chłopie jakieś boksy 4x4 robię.
Abym znowu wygrał, gdybym nie zmienił na pompy.
Chłopie jakieś boksy 4x4 robię.
O, super, że mam I Kazama, nice.
Nie wiem, nic nie widzę. Nie wiem, dobra, nic nie widzę, bo jeszcze ten debil się od pleców wbija, kurwa.
<laughs> Oj, krzaki są tu.
A czemu Patryk jest najwięcej razy solo?
Bo wygrywam, zabijam was co chwilę.
A ja mam to wiedzieć.
Czemu ten włosaty dziób mnie zaprasza?
No ile masz HP?
Dead!
Ile masz HP?
Jedny HP miałem, stary, tak szczerze teraz mówię.
Stanowczy los. Ej, dobra, czyli jak ten, kto zabije stanowczego, teraz ten chyba będzie solo.
Da.
No kurde!
Nie zabijaj, ja chcę być solo.
Co ty tak spamisz?
<laughs> Co ty tak
Chcę być sam.
Ale wy tak spamicie, serio, nie macie życia.
Ja ci dwie dałem pół mózgu.
Naj dupa.
No wy nie macie życia.
Dead. <laughs> Jest, jestem sam.
Dobra, ci też będę tak spamił.
Chcę tylko wygrać.
Kurde.
Ale to Patryk ciebie spamił, a nie ja pół mózgu.
<laughs> Pomóż mi ty zasrańcu. No i...
S?
Pomóż mi ty.
<laughs> Już mi to zasrali.
Nie, bo o skrzyneczka.
<laughs>
Zostaw mnie, psie.
No. How?
Wypadł. Do budy. S?
How?
How? How?
Hał, hał, hał! Twoja mama to jest strzał.
O Jezu, ale wtrzymał to Sigma.
Gap.
Wypierdalaj.
Nie odzywaj się, Kastracie, bo ja jestem z czwartej klasy.
Dop, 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 jest, jest, jest.
Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Nie, maloła, maloła, bierz go. Bierz go.
Bierz go.
<laughs> Bierz go.
Jaki lat?
No się uleczył, bierz go.
Bierz go pies.
Nie mogę go już brać.
Bierz go pies.
No bierz go.
Bierz go, jak do psa.
Bierz go, dam ci kosteczkę.
Jak do psa. Ej, dobra, Patryk mówi do Michała jak do psa. Bierz go, bierz go.
Bierz go.
Gdzie to kur...
Bierz go. Bierz do psa, bierz go.
O, skrzyneczka!
Nie no, 2 na 1, 2, 1, 0.
Dobra, wy przegrywacie ze mną.
Widzę.
Weźcie, wy się ogarnijcie.
Spamimy go teraz.
O ty złodzieju!
Dobra!
Brawo! Brawo! Dobra, Patryk, ja mu robię detonację, bo ja chcę być sam.
Ja chcę. Zostaw go. Bierz go. W sumie to bierz go.
Ja czemu wy się nie spamicie?
Czy to jest według ciebie spamienie?
Ja cię nie spamię. To on.
Nawalanie się według niego strzelanie w niego szczękę to jest spamienie, nie?
Mój.
Brawo.
Nie, ale wtedy jak budowlę mnie cały czas spamiliście, to kurde weź.
Ile ty masz tej amunicji?
I kastracie, nie odzywaj się do mnie, bo ja jestem z czwartej klasy.
Czemu Patryk dostał damage 6-9?
Au!
Patryk, czemu dostałeś ode mnie damage 6-9?
<laughs>
Ty jesteś jakiś dziwny, nie?
Mój.
Ej, dobra, ale ta katana, chłopie, ta katana bije po 20.
Ej, utknąłem, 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 utknąłem.
Chłopie, ta katana bije po 20 damage'a.
Utknąłem. Pomocy.
Fajnie.
To fajnie.
O, free kill.
No zginę.
No, dawaj.
O! No, byłem utknięty.
I ja znowu będę, yes. Dobra, trzeba was rozwalić, bambiki.
Powiedział Szymon.
No. Co ten stanowczy tam robi?
Mój. <laughs> On robi o skrzyneczka.
<laughs> Nie skrzyneczki szukać, nara.
Nie no, stanowczy robi taką historię dosłownie jak z Dawidem. Dawid szuka skrzyneczki, a oni w niego nawalają, nie? To jest taka sama historia jak z Dawidem.
O, skrzyneczka!
No pedale walnięty, pierdol się w łeb, kurwa, skurwysynie pierdolony.
<laughs> Tym, co się rejduje.
Ja bym go od razu wyjebał z tej ekipy, gdyby nie.
Ej, ale nie nad tym. Oj, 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 oj.
No zabij go, brawo!
Gdzie?
Brawo, drugi Dawidzie!
Bierz go.
Brawo, drugi Dawidzie.
Bierz go.
<laughs>
Ale bierz go.
A wiesz o tym się, że twoja mama ogląda streama?
No, na pewno.
No stary, ale Patryk nagrywa streama i może i twoja mama może to widzieć, jak klniesz.
No to złodzieju.
Jak klniesz.
Mhm.
No.
Mhm, mhm.
No stary, teraz widzę. Pada Patryk, że ma streama teraz?
Mam.
No właśnie.
No i co, ale to nie znaczy, że moja mama go ogląda XD?
No.
No a dobra, a jakby tak przeglądała twój telefon i by
Ale mama i ma jak Hazama.
Ale po pierwsze mój telefon jest tutaj. U mózgu.
No dobra, a jakby ci tak sprawdzała?
Zostaw mi go. Zostaw mi go.
No chłopie sprawdzała.
On jest mój. On jest tylko mój.
Ja idę skrzyneczki szukać.
Kochany, chodź tu.
No wypierdalaj z tym małem.
No stary, nie klinaj streamy, bo może przez ciebie.
No, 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 no. No, bierz go, Michał.
O, skrzyneczka!
Nie, no dobra, faktycznie trzeba go wywalić.
Nie no, żartuję, nie no, stary, nie rób tego.
Kurwa.
O, skrzyneczka!
No bierz go.
Nie, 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 nie.
O, nie. Bierz go, na dole jest, maloła. Leczy się.
Spierdalaj.
<laughs> Nie no, no. Ja muszę chyba wstrzymać streama.
No spierdalaj z tym spamerem, kurwa.
Nie. Wyłącz.